Jednym z najczęstszych zabiegów w klinice Neonia jest zabieg laserowego zamykania naczyń. Wykorzystujemy do tego laser neodymowo-jagowy. Po konsultacji i braku przeciwwskazań przystępujemy do zabiegu. Sam zabieg jest stosunkowo bezbolesny, natomiast w przypadku utrwalonych zmian naczyniowych należy się liczyć z koniecznością powtórzenia tych zabiegów. Zabiegi wykonujemy w odstępach około czterotygodniowych. Podczas konsultacji omawiamy sobie wszystkie przeciwwskazania co do zabiegu, no oraz postępowanie pozabiegowe. Z najważniejszych możemy wymienić tutaj unikanie aktywności fizycznej przez około pierwszy tydzień po zabiegu, unikanie sauny, solarium oraz spożywanie alkoholu. A teraz zobaczcie, jak wygląda zabieg. Zapraszamy do kliniki Neonia.